Ten sezon faktycznie był bardzo, bardzo trudny, bardzo, bardzo długi.
Tak Janusz SZYMura podsumowywał sezon drużyny futsalowej BTS Rekord Bielsko-Biała. Futsalowcy Rekordu w tym sezonie po raz drugi raz z rzędu zajęli trzecie miejsce w rozgrywkach Ekstraklasy futsalu. I w związku z tym sukcesem zawodnicy i sztab szkoleniowy drużyny spotkali się z prezydentem Bielska-Białej Jackiem Krywultem.
Jeszcze raz gratuluję, życzę, żeby ten nowy sezon obfitował w dobre dokonania, w dobre wyniki, żeby w przyszłym roku było nie gorzej, a było jeszcze lepiej. I dzisiaj pozwólcie, że wręczę puchar, który, powiedzmy, na który zasłużyliście bardzo.
To spotkanie nie doszłoby do skutku, gdyby nie ten wynik sportowy, a ten wynik sportowy nie byłby możliwy, gdyby nie wsparcie szerokiego grona ludzi. Tutaj już było wspomniane wsparcie władz miasta, ale czy władz związku. Cieszymy się, że przede wszystkim także to, co było podkreślane z tej obecności na meczach, bo to jest dla nas bardzo ważne, że mamy dla kogo grać.
Przy okazji uroczystości zastanawialiśmy się nad fenomenem futsalu. Czy uprawiający ten sport nie czują się trochę w cieniu zawodników grających w piłkę nożną na dużych boiskach? Zapytaliśmy o to najlepszego strzelca Rekordu, Tomasza Durę.
Na pewno czujemy się w cieniu futbolu, jeśli chodzi o duże boisko, bo niestety my, tak jak tu prezes powiedział i prezydent, że niestety łączymy jeszcze futsal z pracą zawodową. No i to jest to, że ciężko jest tak, że po pracy trzeba przyjechać na trening i jeszcze zmęczeni po pracy trenować normalnie w Bielsku.
Co można zrobić, żeby futsal był bardziej popularny w naszym kraju?
Musi być kontynuowana taka sprawa, jak w tym roku została zrealizowana, że są bezpośrednie transmisje telewizyjne. Przypomnę, od tego roku są w telewizji Orange Sport. Muszą być sukcesy reprezentacji, zawsze sukcesy reprezentacji, a trzeba powiedzieć, że reprezentacja Polski w futsalu, dyscyplinie, która się dynamicznie również na świecie i w Europie rozwija, no ta konkurencja reprezentacji Polski ucieka, więc już dawno nie byliśmy na dużej międzynarodowej imprezie, mówię tu o Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy. Gdyby coś takiego się przytrafiło, na pewno popularyzacja byłaby większa. Myślę również, że w młodym wieku, szczególnie wtedy, kiedy zawodnicy decydują o tym, czy będą grać w piłkę nożną, czy w futsal, nie było sztucznych zakazów, że trzeba się decydować na tą czy na inną dyscyplinę. Przypomnę, że swego czasu tak nie było, ale obecnie zawodnicy, którzy grają w futsal, nie mogą grać w piłkę nożną.
Futsalowa drużyna BTS Rekord Bielsko-Biała to trzecia drużyna w Polsce. Czy w przyszłym sezonie staną na wyższym stopniu podium?
No, <laughs> odpowiem politycznie. W Ekstraklasie jest 12 zespołów, każdy gra o mistrza Polski, więc również Rekord zagra o Mistrzostwo Polski i myślę, że przy utrzymaniu tego składu Przy pewnych wzmocnieniach takich szerokich, szeroko rozumianych, to na pewno z taką myślą podejdziemy. Z pewnością będziemy musieć również zweryfikować podejście i do rundy zasadniczej, i do rundy playoffów. Przy okazji przypomnę, że w nowej edycji w playoffach zagrają tylko 4 najlepsze zespoły, więc cel na rozpoczynający się sezon teraz to będzie taki, żeby w tej czwórce być, a później wszystko jest możliwe.
Na halę Rekordu warto przyjść dlatego, że zawsze gramy do końca, zawsze walczymy o dobry wynik dla naszej drużyny. To i różni się jeszcze to, że futsal jest piłką szybką, że co chwilę coś się dzieje, co chwilę są jakieś bramki i dlatego właśnie warto przyjść na halę.